Witajcie kochani na dzisiejszej jodze na dobry dzień. Idealna będzie po wstaniu, przed śniadaniem. Usiądźcie sobie wygodnie w siadzie skrzyżnym. Poczujcie, gdzie wasze ciało ma kontakt z matą. Przymknijcie oczy. Poczujcie, jak czubek głowy ciągnie Was do góry, wydłużając kręgosłup. Rozluźniamy twarz. Z wydechem opuszczamy ramiona. Idziemy uwagą do oddechu. Z kolejnym wdechem bierzemy głęboki wdech, ramiona wędrują do góry. Z wydechem dłonie na sercu, otwieramy oczy i przechodzimy do klęku podpartego. Możecie tak jak ja podłożyć sobie coś pod kolana. Ustawiamy ramiona nad dłońmi, biodra nad kolanami i z wydechem zaokrąglamy kręgosłup, broda do mostka, podwijamy kość ogonową. Wdech, otwieramy klatkę piersiową, kość ogonowa do sufitu i wydech, zaokrąglamy. Pracujemy tak w swoim tempie. Możecie przymknąć oczy. Płyniemy z oddechem. Wdech otwiera klatkę piersiową, a z wydechem rozciągamy kręgosłup, grzbiet. I z kolejnym wdechem wracamy do centrum, do klęku podpartego. Prostujemy lewą nogę, podwijamy palce stóp prawą i jesteśmy w desce. Trochę ognia na początek dnia. Możemy zostać w desce na 3 głębokie oddechy albo dołożyć sobie jeszcze więcej ognia i podnieść raz prawą dłoń, dotknąć lewego ramienia i później lewą dłoń do prawego.
I bierzemy głęboki wdech. I z wydechem przenosimy biodra do góry, do tyłu, do psa z głową w dole. Pięty nie muszą dotykać maty. Uginamy raz jedno, raz drugie kolano. I z kolejnym wdechem uginamy kolana, patrzymy do przodu maty, przenosimy stopy do przodu maty, wydłużamy kręgosłup. Wydech, skłon. Wdech, ramiona do góry. Wydech, ramiona dłonie na sercu. Wdech, ramiona do góry. Wydech, skłon. Wdech, wydłużamy kręgosłup. Z wydechem przenosimy stopy do deski. Bierzemy głęboki wdech. Z wydechem odkładamy kolana na matę, klatkę i brodę. Wdech. Otwieramy klatkę piersiową do kobry. I z wydechem odpychamy się do klęku, podwijamy palce stóp i jesteśmy w psie. Z kolejnym wdechem prawa noga do góry. Wydech, przenosimy ją do przodu, odstawiamy lewą na matę, prawa ugięta, przenosimy się do wojownika drugiego. Prawe kolano nad prawą kostką, lewa stopa tak pod kątem 45 stopni mniej więcej. Wyciągamy się do przodu i do tyłu, czujemy, jak dłonie nas rozciągają. Oddychamy. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem przenosimy się do przodu maty i albo odkładamy prawy łokieć na prawe udo i zostajemy w tej pozycji. Oddychamy, wydłużamy się lub jeśli chcecie pójść dalej, odkładamy prawą dłoń na matę. Jeśli nie ma dyskomfortu w szyi, można spojrzeć do góry. Jeśli to za dużo, patrzymy przed siebie lub w dół.
Oddychamy do lewego boku. Wydłużamy go. I z kolejnym wdechem lewa dłoń ciągnie nas do góry, do wojownika. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem dłonie na matę. Prawa stopa do tyłu i jesteśmy w psie z głową w dole. Bierzemy głęboki wdech i wydech. Sprawdzamy, czy mamy rozluźnioną twarz. I już z kolejnym wdechem lewa noga do góry. Wydech. Stopa do przodu maty, prawą stopę odkładamy pod kątem 45 stopni i unosimy się z wdechem do wojownika. Lewe kolano nad lewą kostką. Patrzymy do przodu maty i oddychamy. Opuszczamy delikatnie ramiona. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem przenosimy tułów do przodu. Odkładamy lewy łokieć na lewe udo. Opcja pierwsza. Lub przenosimy lewą dłoń na matę po wewnętrznej stronie lewej stopy. Wydłużamy się, każdy wdech wydłuża nam prawy bok. I już z kolejnym wdechem prawa dłoń ciągnie nas do góry. Wracamy do wojownika. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem przenosimy dłonie do przodu maty. Lewa stopa do tyłu, do psa z głową w dole. Trzy głębokie wdechy i wydechy, każdy w swoim tempie. Z pełną uwagą na oddechu.
I po trzech wdechach i wydechach opuszczamy kolana na matę. Łączymy stopy. Przesuwamy dłonie do stóp, do tyłu maty i odkładamy głowę czołem na macie. Jesteśmy w pozycji dziecka. Czujemy, jak z wydechem rozluźniają się nasze ramiona, grzbiet. Pilnujemy, czy twarz jest rozluźniona. Czujemy, jak grawitacja ciągnie nasze ramiona do maty. I z kolejnym wdechem, podpierając się dłońmi, rolujemy się kręg po kręgu do siedzenia na piętach. Przekładamy stopy na jedną stronę i przygotowujemy się do śawasany. Układamy się na macie. Jak długa by nie była praktyka, zawsze warto na chwilę się położyć, żeby to się wszystko osadziło. Więc ułóżcie się wygodnie na plecach. Weźcie głęboki wdech. I z wdechem wszystko opada, wy zamykacie oczy i po prostu trwacie. I powoli przyjdź uwagą do oddechu.
Delikatnie postaraj się go pogłębić. Głębszy wdech, głębszy wydech, pełniejszy, dłuższy. Powoli zacznij ruszać palcami dłoni i stóp. Z wdechem, wdechem przenieś ramiona za głowę i przeciągnij się. Z wydechem przyciągnij kolana do klatki. Weź głęboki wdech i z wydechem przekręcamy się na prawy bok. Przy pomocy prawej dłoni, lewej podnosimy się. Głowa wstaje ostatnia. Siadamy w siadzie skrzyżnym i z wdechem ramiona do góry. Wydech, dłonie na sercu. Otwieramy oczy, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja Wam bardzo dziękuję i życzę Wam pięknego dnia. Do zobaczenia.